Cześć wszystkim, tutaj Alex, włączamy sobie Spec Opsy z Moderna dwójki. Jestem tutaj z Zuzą, zagram sobie dwoje.
Cześć wszystkim, to jest Zuza.
No.
<laughs>
I dlaczego dwójka? Nie wiem czemu w sumie dwójka. Dwójka prowadziła ten pomysł.
Mamy sentyment do dwójki.
A, do dwójki, od dwójki w ogóle Moderna się zaczęło jakiś taki szał na Call of Duty, to już były rekordy, to była najlepsza marka rozrywki i tak dalej. A trójka to już jakoś tak powiela, ja nie mam zbyt dobrego zdania o trójce. Dobra, ja jestem na górze i te śmieszne splity. Dobra, mamy... Mamy Brazylijczyków mordować.
<laughs> Okej.
Dobra, i uważaj na cywili.
Kiedy my ostatnio co graliśmy tak w ogóle?
W jakieś Call of Duty czy w dwójkę?
Nie, to. To misja koopowa.
Oj, próbuję tak z czymś to skojarzyć, ale... Nie, nie mam pomysłu generalnie. Kurczę, jakiś czas to już było, no przecież powychodziły Battlefieldy i tak dalej. O!
O, cywile.
Ja się pochwalę tym. Kurde, obrzyna zgubiłem, czekaj, czekaj. Kurde, jak można obrzyna zgubić?
Spokojnie, ej, koniec.
<laughs> Dobra, przynajmniej mam podwójny Uzi.
Dobra, zdjęcie.
Poziom nie jest jakiś za duży, nie chcę się tutaj denerwować, więc ja, więc ja lecę.
Nie, normalny, no, tradycyjnie normalny. Tutaj nie ma co się akurat spinać, żeby robić na jakimś hardkorowym, bo to nie jest żadne takie popisywanie się i tak dalej, tylko po prostu luźna gra.
Wow. I wykrwawianie się też luźne. Dobra, dzięki.
Od czego jest partner?
A czego jest partner, tak.
Walenie po ścianach się zaczyna. <laughs>
Tak, to takie nasze tajne hasło, nie przejmujcie się. Ahaha.
Ej, czekaj, bo ty leziesz.
Znaczy ja lecę, nie? Mam te podwójne... Podwójne Uzi i nie bardzo...
Nie dasz nic zrobić człowiekowi.
Nie bardzo jestem tutaj w stanie zrobić cokolwiek poza takim lataniem właśnie.
Czekaj, bo to people latają.
To zabijaj. O, zabiłem cywila, Boże.
Ludzi?
Jezu, kolejni. Oj, coś mi dopadło, dobra. Coś mnie zjadło, musisz mi znowu pomóc. Tam coś się wykrwawia.
Bo lecisz jak głupi, no.
No lecę, lecę, przepraszam cię. Tu na tym, tych poziomach jest o tyle łatwiej, że nawet jeżeli przemnożymy ilość, jakiś poziom przez ilość graczy, to i tak zawsze jest możliwość przegrania i podnie- bycia podniesionym, prawda?
Jezu.
Więc wystarczy, że jeden uważa i będzie w miarę dobrze. Uwaga, beczki.
No i jest gites. O, teraz ja. Nice.
Dobra, podnosimy. Tu jest strasznie jakiś duży ten czas na podniesienie, nie? To jest ponad dwie minuty. Albo dwie dokładnie nawet.
No ale w Army of Two też jest taki...
Mm.
Nie, chociaż, dobra, nieważne.
Dobra, coś się udało zrobić, super. Te misje są takie strasznie szybkie, no.
Krótkie.
Włączymy sobie dlatego jeszcze jedną. Masz najlepszy czas, gratuluję.
Ja nie znoszę tych misji z kolosami, bo ja zawsze się jej boję.
Z kolosami.
Wszystko jest okej, wszystko jest okej, włączamy. Kolosy są zabawne.
Tak, bardzo.
Jak się tutaj właśnie gra samemu na jakichś wyższych poziomach trudności, do czego ten tryb nie jest stworzony, to te, to te misje się wydłużają trochę znacznie.
Nie, ja nie wiem, ja mam wrażenie, że... Dobra, mów. Mam, mam wrażenie po prostu, że oni zaraz wylecą na mnie i będą biec, a ja będę run Forrest run robiła dosłownie.
O.
Więc nie, boję się.
W tym, kurczę, nie wiem, to jeszcze był jakiś sens. O, dobra, wybierzmy sobie coś. A C R-a poproszę.
No, bronie są.
Tar. I snajperka, poproszę. Zamawiam.
Co bierzesz?
Raz raz. Ja wziąłem A C R-a i snajperkę. Ty co tam lubisz?
A ja chyba sobie Skara wezmę.
Kurczę, o ten etap, o to, ten most, to jest...
Z Slinka
To jest zaprojektowane specjalnie do tego trybu, tego...
Skarna Skara no.
Skara. <laughs> Tego, te, tej miejscówki nie ma w singlu, to jeszcze było takie, kurczę, pomyślane, nie?
La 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 la, idą panowie.
I ci, w ogóle kolosy. Kolosów nie było w kampanii singlowej Moderna dwójki, a w trójce się już pojawiły, bo tam jakoś tak chcieli wszystko wszędzie wykorzystywać, żeby no było. Kurczę, a tutaj coś zrobione jednak tylko dla tych trybów. Jeszcze była jakaś taka, hmm, jakby to powiedzieć, ambicja, żeby stworzyć coś, coś co będą inni powielać, no i w tym się udało przecież, nie?
Od lewej nam zachodzą.
Od lewej, dobra, to ja idę bardziej tutaj. Kurczę, hmm. Dobra, zabijać wszystko, co nie ma samancia nad głową.
Ha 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 ha. Zabawne.
No i tak fajnie tutaj wchodzą z tych lin.
No, fajnie, fajnie.
Nie, bo to jest zaprojektowane dla tego trybu, bo o to mi cały czas chodzi. Dlaczego nie mogę biec? Oho. No, jeszcze jakieś skrypciki, prości, prościutkie. Coś się dzieje, do popatrzenia, do poglądania.
Nie, jest nice ogólnie.
No, no.
Swego czasu się w to dużo zagrywaliśmy.
Tak, bo to jest po prostu dobrze zarobione, no. I myślę, że to jest w ogóle lepsze od tego, co było w trójce. W trójce już się skupiony na czym innym, dlatego właśnie to chciałem odpalić. Myślę, że jak kiedyś odpalimy trójkę, to już będzie to przetrwanie grania, nie to.
A ja jakoś trójki nie przeszłam, jakoś trójka mnie nie zachęciła do grania.
Haha. To, to masz długą historię, jeżeli chodzi o przechodzenie modernów obydwu.
E, nie.
Długą i ciekawą, nie?
E, Moderny przeszłam szybko, gorzej było z Black Opsem, dlatego że Black, Black Ops totalnie mi się nie podobał.
House Black Ops.
Nie jarał mnie i jakoś tak strasznie długo go przechodziłam z nudów, bo po prostu tak mówię sobie, a przejdę sobie, przejdę. I tak walczyłam i walczyłam w końcu po długim dosyć czasie mi się udało, ale dobra.
No, kwestia gustu, myślę.
Ej, z tyłu coś mam lepiej.
Może ja cię strzeliłem przypadkiem, bo tak wbiegłaś mi.
Hmm.
Au.
O, mam że swoje.
O kurde ty. Teraz się będziemy strzelać po kostkach, tak?
Dawaj granatą.
Dziady jedne. Naciskam przeładuj.
Pięknie.
No, czy żyjesz?
Ła. Chowaj się, chowaj się. Oho, ho. Dobra, czekaj, idę po ciebie. Chociaż nie ma pośpiechu, jak powiedzieliśmy. Ła, ha, ha. Jezu, auto wybuchnie, uważaj. Przyspieszę tylko.
Spoko.
Zadymiony. Dobra, i tyle.
Tyle?
Ła, ha, ha. No, szybciutkie misje.
Wow. Ale przyjemne.
No, nie wiem, włączam coś jeszcze?
Możemy coś łączyć, jak masz ochotę.
No to czekaj, jeszcze wezmę taką misję z bronieniem się.
Okej.
Ona była gdzieś tu. Unik. Nie, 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 to jest skradanie.
Nie, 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 to nie.
To jest skradanie się.
<laughs>
To jest snajper, to jest kurde, druga z kolei, łatwizna. No.
Snajpera mamy grać?
Co? Nie, no będziesz graczem chcesz. Weźmiesz, nie wiem, pistolecik.
Ja nie lubię snajperów.
<laughs> Będziemy się bronić. Weźmiesz Predatora.
A to nie lubię, nie lubię grać snajperem. Wolę iść i robić siekę. <laughs> Dlatego gram w Asasyna na przykład, że lubię ciachać sobie.
Dż, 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 dż. Ła.
Jak najwięcej.
Ciachać sobie. Dobra, tu gdzieś masz broń zwykłą, więc możesz sobie wziąć. Nie ma strachu. O, dobra. Yy, weź o to, pudełeczko.
Claymory.
Nie, ty weź to pudełeczko, widzisz tu?
Jakie pudełeczko?
O tutaj, będziesz strzelała z Predatorów.
Masz.
Widzisz to świecące, wielkie pudełeczko?
Tu.
Widzisz, weź, będziesz strzelała z Predatorów. One gdzieś tam się pojawiają na którymś krzyżaku, to chyba masz... Nie, na sam na dole. O, dół naciskasz i lecisz.
No wiem, ale ja widzę, umiem czytać. Boże.
Chcę zwrócić twoją uwagę na pewien fakt. Dobra, no nie no, generalnie strzelaj, nie, nie ograniczaj się tutaj.
Tylko że ja nikogo nie widzę.
No są daleko.
No to co mi po tym, że są daleko?
Dlatego daj snajperę. Dlatego daj nam snajperę.
Ale ja nie lubię snajper.
Mhm.
Rypie mnie coś rypie.
No to chowaj się i dawaj eksploratora.
No chowam się, nie wiem. To mów gdzie? Chyba.
Co gdzie? Przecież do innego menusa przejdziesz, halo. Po prostu kliknij to zobaczysz, bo widzę, że nie pamiętasz.
A, dobra, nie, dobra, już wiem, o co chodzi.
No, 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 skojarz. Sprzęt. O, widzisz, celujesz sobie w nich.
Widzę.
I się tak patrzy, gdzie ty tam latasz? Chyba tam latasz. No. Ło, poszło.
O Jezu. Wow.
Pierdut, ale ładnie.
Ale nie, zabiłam kogoś.
Ta. Multiple kills.
Nikogo nie ma.
Ile zostało? Trzech.
Boże, ty wszystkich wybijasz.
Ta ja wszystkich wybijam. To jest najniższy poziom, więc czego tu się spodziewać.
Jaki najniższy?
No, normalny.
To jest najniższy?
No, w koopie tak.
Wow.
Nie wiem, nie mogę nikogo znaleźć.
Nie ma na mapie czerwonych punktów.
Wszyscy jak strzelają.
<laughs>
Widzę, że chłopaki się już poddali. Dobra, ja mam...
Granat.
O kurde, granat.
O, twój Claymore, fajnie.
O, jeden wróg. O, to czemu nas zachodzą?
A, cwaniaki jakie.
O, chciałam go zabić.
No to wybacz. Będzie jeszcze okazja. Dobra, druga fala, dwa, jeden, zero, trzy.
To ile to jest fal ogólnie?
To jest taka misja też szybka. Ale generalnie myślę, że przyjemna. To już jest etap singla. Ale generalnie my tutaj gdzieś biegliśmy przez tą drogę w singlu i można było przegapić tą miejscówkę. Ha. Dawaj tego operatora może.
A gdzie ten predator?
Dół na krzyżak.
A, myślałam, że...
Znowu podnieść. Coś mi tu psuje. Leci, leci, leci. O, i we mnie prawie. Co żeś zaś...
Chodzili po drabinie.
Tak? Ojej. Wiesz co, to ja zejdę na dół?
Kurwa, jakaś ludzka broń mi się przydała.
Ja mam kałacha.
A gdzie są bronie?
No gdzie jest? Aha, ha, oberwie mi się.
Ja też obrywam trzy.
No leżą tam generalnie koło ciebie. Masz tam karabin maszynowy ciężki, znaczy lekki. Snajpery. Tutaj na dole od wroga podniosłem jest kałacha.
Masz.
Dobra. Dawaj tego operatora, nie oszczędzaj się. Ach.
O, to jest jakiś tłumikiem. Dobra. O, zabij go. Chodź tutaj.
Gdzie, gdzie, gdzie?
No wszedł.
O, ha, ha. Dobra, strzel kolegów i mnie podnieś. Ja pilnuję wejścia. Pilnuję czaty. A nie, już nie mogę. Ojej, weszło coś, weszło coś. Dobra, zabij go.
Już wyszła.
Pięknie.
<laughs>
Weszło i wyszło, dobra. Transportowiec. No, czekamy. Celuj w transportowiec teraz najlepiej. Idą.
Zabawne.
W sensie operatorem.
No wiem.
Chyba że umiesz go zabić z wzrokiem, to polecam.
Ja.
O, jedzie. Zestrzel go. A my oglądamy. Uwaga. Pierdut. Ale oberwaliśmy.
<laughs>
<laughs> Danger close po prostu. Nic nie widzę. Dobra, to ja pilnuję tej tyłu. Chyba że ty chcesz tyły.
Nie no, no obojętnie mi to. Także miała jak najwyżej wrogów, o co chodzi. Kurna, coś obrywam mocno. Idź tam tego. Ja tu obstawię.
Tak, dobra. To wyjmuję snajpę. Ach.
Mała amunicja.
Granat! Wykrwałem się. Please help. Też obrywasz.
Uuuu!
Nie. Kurde, wchodzi tu.
Wiem, widzę.
Ej, no co to było? Nic nie miałam w ogóle.
Dałaś się zabić.
To nie fair.
Dałaś się zabić.
To nie fair, nieprawda, nie dałam się zabić. I co, i gramy dalej?
Co? No przejdziemy, no nie zostawimy to tak.
Eee, nuda.
<laughs> Dobra, to czekaj, Boże.
Nie, wziąć snajpera, jak ja nie lubię bronię się, nuda.
A snajpera, bronienie się fajne. Ach.
Ciężko mi dogodzić, tak.
Jedziemy to, rzeźnia.
Hmm.
Lista zabitych, jak na szybciej wy, wy, wyeliminuj dużą liczbę przeciwników.
Otrzymujesz większe premie. Okej.
No, będzie takie, nie wiem, bulletstormowo trochę. Punkciaki będą nabijać.
Mm. Wow.
Długo jeszcze. No i tu się już nie ograniczaj.
I tak tutaj jest lepsze wczytywanie niż w Asasynie.
Dobierz sobie. A co złe jest?
A co dobre jest?
Ja sobie wezmę strzelbę i karabin. Kurczę, skara. Dobra, skara, prosimy. <clears throat> Gdzieś. Gdzieś tu mieli być wrogowie. A i z zewnątrz będą przychodzić. Dobra, uwaga.
Nie.
Tam gdzie jest dym. Prawo, lewo.
Czy to też nie jest singla wzięte?
To jest singla wzięte, tak.
No właśnie, tak coś kojarzę.
Głównie ten... Dobra, trochę wylazłem jak głupek. Głównie ten most jest tutaj świeży.
Się chodziło tutaj i też się broniło swego czasu.
Możliwe. No się... Walka o McDonalda to jest bardzo amerykańskie.
A, no właśnie. Ty, obrywam z tyłu.
To uważaj, no bo wlazłeś w sumie na sam środek, tak się składa.
Eee, wykrwawiam się.
Nie, możesz nie znać mapy, ale środek to środek.
Dzięki.
Spoko. Tu by się w sumie snajpera przydała, nie pomyślałem o nim.
No coś z tyłu jest.
Solidne zabicie. Już powinien taki być ten, narrator, znaczy komentator jak z Halo. Z Halo.
Dobra, nie, nie widzę tego. Jestem za ślepa na takie gry.
Double kill. Rocket jump. Headshot.
Powiem ci.
Co, też źle? Ale obrywam.
Boże, nic nie widzę. Ja też. Nie wiem skąd. Myślę, że ty też masz nie za ciekawie.
Nie, mam super. O, swojego zabił. <laughs> Nie, tylko przydałaby tu się jednak snajpera, z tego co patrzę. Kilka miejsc. Dobra, wchodzą nam. Uwaga, ej, ej, ej! Patrzcie w drugą stronę co ja. W inne miejsce. Wtedy będziemy mieć tyle obstawione, że... Łatwe zabicie, premia.
Solidne zabicie.
Uwaga, co się dzieje?
Znowu solidne zabicie.
Auć, auć, auć.
Spokojnie, hej.
Ha. Coś mi wpadło na głowę. Dobra, to ja pilnuję tutaj. A, bo to... Kurczę, mamy tego.
Co mamy?
Transporter opancerzony. Po drodze jeździ, ale jak będziemy tutaj siedzieć, to nie wyjedzie pewnie.
No wychyl się.
Dobra, już idę.
Nie, nie ty.
<laughs>
Siedzi tam gościu i nie chce wyjść.
Gdzie to były bronie? Chyba na wejściu w ogóle. O kurde.
Idę tam do ciebie, pomogę ci może.
R P G, R P G. Nie, nie idź do mnie, nie idź. Strzelają do mnie, zabiją mnie.
No ale ja to nie miałam co robić, bo dziady jedne nie chcą się ruszyć.
A! Odejdź ode mnie, odejdź ode mnie. Zaraz zginę. Walłem prosto w murek przed sobą, no. Jak głupek. A, to jest na czas? Nie, to jest dobra, to jest liczone tak.
Ile ty masz tam ludzi? Dasz sobie radę?
Nie, zginę. A bo on wszedł tutaj, idiota. Dobra, to poproszę o wsparcie. Halo, idzie do ciebie. Zabij go.
Gdzie? Ja nie widzę.
Dobra, widzę, że się fejle zaczynają. Podejdź do mnie i wylecz. Na kuckach. Na klęczkach. Na czworakach. Chodź. Trzymaj.
No, no przecież trzy...
Musisz trzymać, to jest taki jeden przycisk.
Ale Boże!
<laughs>
Przecież trzymam, tylko mówić, że z tym padem jest coś nie halo.
Dobra, padnij. Nie, no bo... A, tam spodem jest. O.
Naprawdę jestem ślepa, wierz mi.
No to są małe ekraniki.
Granat.
Uwaga, no ej, odejdź stamtąd.
No nie mogę wyjść.
Odejdź stamtąd, wybuchnie. Dobra, sunąłeś.
No i obrywam.
No bo ktoś tam
O, granat.
wpadł. Zwykłe pociski nie mogą uszkodzić tego pojazdu. Solidne zabicie.
Ja też mam solidne. Nie miałam innych.
No solidne to chyba jakieś podstawowe w miarę. Nie, tu nikogo nie widzę generalnie, się gdzieś daleko, dlatego chyba sobie wezmę snajpę. Co teraz, chłopaki? Widzę was. Solidne. Premia dwa, premia trzy, premia czterdzieści. Solidne. Ojej, oj. Dorwij. Pomści mnie. O kurde, skąd?
Kurde. Nie wiem.
Jak to nie wiem? <laughs> O! O matko. Nie patrz się na mnie, tylko słanie. Nie, nie masz pistoletu w ogóle.
No nie mam.
Dobra, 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 dobra. No chłopaki, pokażcie. Pokażcie się. Się pochowali za żywopłotem. Solidne.
Jakie dziady siedzą w budynku i nic nie robią. Granat znowu.
No, kampią na ciebie. A nie to. Może się zamienimy miejscami?
Nie, te czyste granaty rzucają.
O kurczę. Ja ich też rzucaj.
No i znowu się dziad schował za samochodem i nie chce wyjść.
Kurde.
Ty dziadyko jedna. Hańba ci.
Chowają się dobrą inteligencję mają. No, no, no. Cyk. Dobra, już grosze zostały.
O Jezu, Jezu, granat, granat, granat.
O Boże, weszli do ciebie.
No.
Hmm. O Boże!
Skąd oni się wzięli? Wow, udało się.
O, to ty tak zrobiłaś?
<laughs> Nie.
<laughs> Nie. Ja nic nie zrobiłem, coś wybuchło chyba. Dobra. Dobra, to dzięki wielkie za grę. Fajnie było. Myślę, że my sobie jeszcze pogramy może kiedyś.
Nie no, pogramy sobie jeszcze nie raz.
No na pewno.
<laughs> Na tym splicie.
<laughs> Na tym splicie moim, tak?
Tak.
Dobra. Kurde, tu mam...
No i u mnie.
No i u ciebie, tak. Ja tu mam dość dużo. Patrzę.
U mnie będzie Halo z tobą.
Mam strasznie... U mnie też będzie Halo Stop. Mam strasznie dużo tutaj tych, tych gwiazdek.
O.
Może kiedyś by to wymaksować. Dobra, ale to już na inną może okazję. Tak więc dzięki wielkie za uwagę. To takie luźne granie. Ostatnio było dużo materiału ze świeżych gier. Halo, Assassin. Wcześniej Dishonored, Medal of Honor. Jeszcze pewnie coś będzie z pewnej marki, która nie ma nic wspólnego z tym, co graliśmy teraz. Ta jest pewna marka, która nie ma nic wspólnego z tym, co, w co gramy w tej chwili.
Czyli w co?
Dobra, dzięki wielkie za uwagę i cześć, cześć, pa.
Hmm. Cześć wszystkim.